Cześć! Linia miniaturowych projektorów Philips PicoPix wzbogaciła się o kolejny model. Tym razem producent postawił na lepszą lampę L E D, rozdzielczość H D i komunikację po Wi-Fi i Bluetooth. Nie zabrakło też Androida. Oto krótkie podsumowanie możliwości maleńkiego projektora Philips PicoPix czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć. Jak na miniaturowy projektor przystało, nowy PicoPix może pochwalić się naprawdę małymi gabarytami. Jego wymiary to sto piętnaście na sto piętnaście na trzydzieści dwa milimetry, a waga to zaledwie trzysta pięćdziesiąt gramów. Prawdziwe maleństwo, które mieści się na otwartej dłoni. Ktoś, kto jeszcze nie widział tego typu sprzętu, może przecierać oczy ze zdumienia, że w tak małej obudowie mieści się projektor. Prawie cały projektor został wykonany z matowego plastiku. Jedynie na przodzie mamy do czynienia z aluminiową siatką, do której od środka zostały przymocowane dwa malutkie wentylatorki, które chłodzą wnętrze projektora. Obiektyw nie jest umieszczony centralnie, lecz bliżej prawej krawędzi, patrząc od góry. Większość wejść i wyjść umieszczono na tyle obudowy. I tak patrząc od prawej strony mamy mikro U S B, gniazdo słuchawek, wejście mini H D M I, U S B i gniazdo zasilania. Na lewym boku znalazło się gniazdo kart microSD. U góry obudowy umieszczono touchpad, za pomocą którego można się poruszać w menu projektora. Nie zabrakło też dotykowych klawiszy typowych jak na Androida, identycznie jak w smartfonie czy tablecie. Do komunikacji bezprzewodowej użyjemy wbudowanej karty Wi-Fi pracującej w standardzie B, G i N oraz Bluetooth Audio. W projektor wbudowano też akumulator. Nie jest on jakoś specjalnie pojemny, dwa tysiące miliamperogodzin, jednak taka pojemność wystarczy do obejrzenia dwugodzinnego filmu w trybie eko. Ciekawie też prezentują się dodatki, które otrzymamy razem z projektorem. W komplecie znalazł się kabel H D M I, mini H D M I, zasilacz, pilot i bardzo praktyczny pokrowiec. Tu kilka słów o jakości tych dodatków, a właściwie o jednym, pilocie. Pilot nie budzi zaufania i wygląda jak kawałek tandetnego plastiku, przy tym z niewielkimi klawiszami. Element całkowicie nie pasuje jakością wykonania i wyglądem do projektora za ponad dwa tysiące złotych. Za to całkiem fajnie wygląda pokrowiec do przenoszenia projektora. A jak świeci omawiany projektor? Z pewnością nie ma co go porównywać do dużo większych stacjonarnych sprzętów. Maksymalną jasność, jaką uda się uzyskać, to trzysta pięćdziesiąt lumenów, a rozdzielczość wyświetlanego obrazu osiągnie maksymalnie tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, czyli popularne H D. To całkiem przyzwoite parametry jak na tak kompaktowe urządzenie. Wyświetlany obraz jest wystarczającej jakości, a odwzorowanie barw stoi na wysokim poziomie. Jedynie do czerni można się przyczepić, jednak należy pamiętać, z jakim urządzeniem mamy do czynienia. Wbudowany głośnik może nie powala ani głośnością, ani jakością generowanego dźwięku, jednak w typowych zastosowaniach sprawdzi się. Dla bardziej wymagających proponujemy jednak słuchawki, zwłaszcza że można je sparować z projektorem poprzez Bluetooth.
Największą ciekawostką w PicoPixie jest zainstalowany Android. Na potrzeby systemu mamy do dyspozycji cztery gigabajty pamięci na aplikacje i multimedia. Jeśli będzie to zbyt mało, można dołożyć kartę pamięci microSD lub podłączyć zewnętrzny dysk przez U S B. System Android pozwoli na znaczne zwiększenie możliwości mini projektora. Bezpośrednio z niego będziemy mogli przeglądać strony W W W, instalować aplikacje, na przykład V L C Player, który poradzi sobie z, z formatami, których standardowo odtwarzacz wbudowany nie obsługuje. Testowe filmy w rozdzielczości siedemset dwadzieścia działały płynnie, w tysiąc osiemdziesiąt również było ok. Problemy zaczynały się w wyższych rozdzielczościach. Tu większość materiałów nie była odtwarzana płynnie. PicoPix czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć to bardzo oryginalny sprzęt z dość wąskim gronem zainteresowanych użytkowników. Tak małe rozwiązanie sprawdzi się w mieszkaniu, gdzie ma-, nie ma za dużo miejsca, podczas szybkich prezentacji biznesowych czy podczas wyjazdów. Miło będzie po dniu pełnym wrażeń spędzonych na wczasach obejrzeć ulubiony film na stucalowym ekranie, niż w małym hotelowym T V oglądać smutnych panów z telewizji. Niestety tego typu gadżety nie są tanie. Prezentowany model kosztuje prawie dwa i pół tysiąca złotych, co wielu z nas może przystopować z zakupem. Jeśli jednak zdecydujecie się na zakup PicoPixa, w zamian otrzymacie sprzęt, który zabierzecie ze sobą praktycznie wszędzie, a obraz wyświetli się praktycznie w każdych warunkach. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!